Cały dzień. O, jest moja ulubienica. A?
7:15. To już mój kolejny budzik z kolei. Myślałam, że jetlag mnie nie dopadnie, ale jednak się myliłam. Myślałam, że uda mi się uchronić przed zmianami na skórze, ale jednak <laughs> nie. Jednak mam pamiątkę po Stanach, ponieważ już dzisiaj jest przedostatni dzień, także korzystamy na maksa i ogarniam się.
Jaki prychol.
Jedziemy do Disneylandu! Wczoraj odwiedziliśmy Kennedy Space Center. Ej, dobra, jesteśmy już śpiewała! Jeżeli jesteście zajawkowiczami rakiet i interesujecie się lotami w kosmos, to myślę, że jest to miejsce idealne dla Was. Ja postanowiłam dla Majusi i Karola kupić pamiątki z tego miejsca. Sami zobaczcie, co to takiego. Mama ci kupiła takiego fajnego misia! To jest miś astronauta!
Co tata ma ci go podać? Tata nie poda ci go, mama musi go przywieźć.
Mama go przywiezie. Mam spakować go do walizki? Mam go spakować do... Tam mam go spakować? Dobra. Tam, do walizki go spakuję. Tu mamusia ma walizkę. On się już nie może doczekać, aż przytuli Majusia.
Wersow Sigma używa Samsung, a nie jakichś iPhone'ów, kurwa. Szacunek wielki dla niej.
I zrobi tuli, tuli, tuli. A teraz jeszcze dla tatusia mam gifts. Pokazać wam?
O, jaki?
A gifts.
Piłki do golfa z NASA.
O.
I
A, piłki do golfa z NASA, czyli widzowie, wniosek jest krótki. Karol Fritz Wiśniewski jest tak najebany sosem, że już gra w golfa. A golf to jest tylko już sport dla kurwa multimilionerów. No i to już wyszło kurwa szydło z worka. Jak ktoś już gra w golfa, to znaczy, że już ma tyle pieniędzy, że już nie wie, co robić.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach skinów na PirateSwap. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod PLANB, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu PLANB zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym będziesz mógł zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Maja jak patrzy słodka.
Tak.
Jakie słodziaki. I mam jeszcze dla tatusia takie astronauta na półeczkę, żeby mierzyć wysoko wszystkie cele.
O.
Tęsknię już za wami.
O, przytula się Majusia. Daj mamie buzi, wyślij.
O Jezu, jak jesteście słodziaki.
O.
Ej, mi się chce płakać strasznie. Dopiero co sobie zrobiłam make-up ładny.
Idziemy teraz pogadać.
O nie, już się rozbeczałam, sama się rozmazałam. Popłakałam się. Skończyłam niedawno rozmowę z Majusią i z Karolem i powiem wam, że to są dla mnie ciężkie rozmowy, bo ja tak tęsknię za nimi. Jeszcze jak Majusia mówi mama i tak się tuli do tego telefonu, to jest...
Jezu, dalej mi się chce płakać. Nie, nie płacz, już poprawiłam make-up, bo się cała rozmazałam. No to jest niesamowite, jak można kochać tak bardzo tą małą, małą istotkę. Niesamowite. Ubieram się i lecę na śniadanko.
Aha, Karola nie?
Jak jest tylko taka opcja, to ja zazwyczaj w hotelach się rozpakowuję i tak też to zrobiłam w tym hotelu i w poprzednim.
Okej.
Dzisiaj wybieram ten outfit, idę dzisiaj w czapce. No i dobra, tutaj jak widzicie czasami na TikToku, na Instagramie są takie rolki, rzeczy, które możecie wystylizować, czyli jak to wygląda tak niewystylizowane i wystylizowane. I tak to wygląda niewystylizowane i zaraz Wam się pokażę, jak już to wystylizuję. To bierzemy do góry i wtedy pokazujemy brzuch. I teraz, o co chodzi z tym krawatem? Ten krawat, myślałam, żeby go przepasać tu, żeby on był naszym paskiem. Dodatkowo labubu. Musi być. Fajnie, podoba mi się. Buty nie mamy za bardzo wyjścia, muszą być te. Do tego mam tą kurtkę. Do tego mam tą torebkę. Jest takie malutki, ta torebeczka. Nie musisz tego nosić w ogóle i mogę nosić kamerę. Ej, no fajne. Idę jeść. Dostaję też dużo pytań, jak radzę sobie z językiem angielskim podczas moich pobytów w Stanach. I ja uczyłam się już angielskiego zarówno w szkole, chodziłam też na dodatkowy angielski, ale mam wrażenie, że jak nie używa się tak na bieżąco tego języka angielskiego, to można dużo zapomnieć. No jestem najlepszym przykładem z moim językiem niemieckim, ponieważ ja kiedyś biegle mówiłam po niemiecku, ponieważ tam właśnie mieszkałam w Wiedniu. Przez to, że wróciliśmy do Polski, to ja zaniedbałam sobie ten język niemiecki i nie chcę, żeby to się stało z językiem angielskim, więc pogłębiam sobie tą wiedzę i do tego używam aplikacji Speakly. Dajcie znać, czy ją znacie, czy ją używacie, ponieważ ja sobie ją bardzo
Oczywiście, że ją znamy. Nieraz Bungee mówiło o tej aplikacji Speakly. Aplikacja Speakly jest super. Najlepsza aplikacja.
i też chciałabym, żebyście Wy ją poznali, ponieważ jest to super okazja do nauki języka angielskiego i możecie to zrobić naprawdę w łatwy sposób za pomocą tej aplikacji. A dlaczego Speakly jest takie fajne i czym się wyróżnia? Już Wam mówię. Między innymi tym, że szybko możecie osiągnąć płynność w mówieniu. Wszystko opiera się na prawdziwych słowach i rozmowach, których faktycznie będziesz używać.
Dokładnie. Aplikacja Speakly została wymyślona przez dwóch poliglotów, którzy mówią biegle w 7 językach i spędzili 6 lat nad badaniem 1000 osób, aby przygotować swoją unikalną metodę nauki w języku obcych.
Speakly zostało stworzone przez dwóch poliglotów, którzy obaj mówią w 7 językach i przez 6 lat badali tysiące uczniów,
Dokładnie tak. 1 do 1 briefa mieliśmy, widzę.
aby stworzyć tę specjalną metodologię. Kolejna super opcja to Twój
Dokładnie. Twój osobisty partner AI, czyli opcja, którą macie na Speakly, która jest dostępna przez 24 godziny każdego dnia. Jest to taki jakby prywatny nauczyciel, który zawsze odpowie na wasze pytania i też zrealizuje z wami ćwiczenia.
osobisty trener językowy AI. Daj znać, czy kiedykolwiek chciałeś mieć korepetytora językowego dostępnego 24 godziny na dobę? No oczywiście, że tak. AI Tutor Speakly jest tutaj, aby odpowiedzieć na wszystkie Twoje pytania. Jedziemy do Disneylandu!
To mój pierwszy raz w Disneylandzie, ja nigdy nie byłam.
Tak?
Nigdy, nigdy.
Ja byłem w Disneylandzie w Paryżu, gówno jak chuj.
Ojej, to będziesz zachwycona. Bardzo Ci się spodoba.
Przeszłam już przez bramki, wszystko się udało, nikt się nie doczepił, ponieważ była druga kontrola. Teraz sprawdzali nam bilety, jeszcze raz kontrolowali, więc super, że to się wszystko udało.
No nie wiem, Olek, mi się nie podobał.
Najpierw jeszcze lecimy zrobić rzeczy związane z kampanią, na którą tutaj przyjechałam, a później będziemy już mieć czas wolny i będziemy mogli zwiedzać Disney World, Disneyland.
Nawet kamera jest ujebana jak u ciebie. Nie, no ja nie wiem, no jakby widzę te znaki, jakby ta współpraca ze Spikli, ten Samsung, te Stany, te wyjazdy na mecze, no widzę to podobieństwo, no.
Też jej obiecałam, że właśnie przywiozę jej jakieś rzeczy. Uszy to jest coś, co jest tutaj bardzo popularne i większość osób właśnie w pierwszej kolejności idzie po uszy. Są też różne przypinki, różne takie bryloki. I ja chyba zrobię tak, że nie będę brała tych uszu, ale na moją czapkę to przypinam sobie takie piny.
Cześć, Batonica.
Bardzo łatwo tutaj wpaść w szał zakupów, ponieważ słuchajcie, to jest wszystko tak fajne, tak związane z dzieciństwem.
Mickey Mouse.
No niesamowite, kolejki są po prostu bardzo długie. Ale myślę, że warto czekać. Tych sklepików jest też mnóstwo tutaj. Biorę w pierwszej kolejności takie piny, żeby sobie jeszcze ulepszyć mój outfit i przypnę sobie najprawdopodobniej do tego krawata. Często tutaj są parady i ludzie się ustawiają i robią taką przestrzeń właśnie, żeby mogła przejechać myszka Miki i inne postacie Disneya. To jest super, super słodkie. Ciekawostka jest taka, że ludzie, którzy są tutaj przebrani za jakieś postacie właśnie z Disneya,
Czy ja mam jakieś piny? Ja mam tylko z kasyna w Las Vegas. O, tu mi leżą one. Jednodolarówki. Wziąłem sobie na pamiątkę. Proszę bardzo. Moje zaimki all in? <laughs> Moje już nie. Gdzie ona ma kamerę ubrudzoną?
mniejsze niż
Tu? Nie, to ja mam ujebany monitor. Odczepcie się od niej, serio. Przestańcie wszyscy w internecie napędzać hejt na Weronikę Wersowsowę. To jest fajna dziewczyna, robi fajne materiały, fajnie jej posłuchać, pokazuje swoim widzom troszeczkę świata. Proszę zejść od Weroniki. Weronika to jest naprawdę fajna, fajna, pogodna dziewczyna. Proszę bardzo. Ale rakieta to jest. Ej, rzeczywiście, jak kamerę ma ujebaną, ty.
wszędzie tutaj są takie budki z jedzonkiem i oczywiście, jak myślicie, wszystko z myszka Miki też jest tutaj dostępne. Hello, may I have one pretzel without cheese? Yeah, no cheese.
O,
And may I have also Diet Coke, please?
surely go? O!
Okay, beautiful. Let's do that. 12.50. Oh, thank you so much, thank you. Kupiłam sobie precla
Precel za 12,50.
w kształcie myszki Miki. Have a wonderful day. Thank you.
Jest pieniądz, kurwa.
Ale są mili tutaj.
My byliśmy w takim sklepie w Stanach Zjednoczonych z Agatą, co się okazał być jakimś sklepem bio i dopiero się dowiedziałem, jak z niego wyszedłem. I za sok pomarańczowy zapłaciłem $30, chyba za litr soku. I się nie kapnąłem i tak kurwa chodzimy i tak... Aha, przyjechaliśmy do Stanów i byliśmy na Venice i mówimy, dobra, jedziemy na zakupy. I wpisałem pierwszy lepszy market, wyskoczył mi tam, że jest jakiś market 3 minuty ode mnie i kurwa wchodzimy do tego Red Marketu i tak, na chipsach nie ma Doritosów. Same jakieś kurwa człowieku bio, bio, minus kurwa low fat, minus 70% fat, taralala. Człowieku, idziemy na warzywny, a tam tak, każda pomarańcza ustawiona kolorem. Jakby kurwa, jakbym był w jakimś normalnie, na jakichś nagraniach. Każda pomarańcza ustawiona kolorem, równiutko w rządku, każde jabłko, każdy banan, każde kiwi, owoc, każdy kurwa ananasy pięknie poustawiane. I ja mówię, ty, mówię, co to kurwa jest za sklep? Idę kurwa po lemoniadę, bo tam są takie lemoniady wielkie, w takich wielkich butlach. I mówię, patrzę na tą lemoniadę, a tam 80% mniej cukru. Ja mówię, co to kurwa jest? No ale chuj, już mieliśmy w tym koszyku rzeczy, kupiliśmy, wyszliśmy i mówię, ale to będzie gówno, nie? A jak się napiłem tej lemoniady, napiłem się tego soku pomarańczowego, mówię, ja pierdolę, ale mówię, banger, mówię, naprawdę, nie? Było taki kurwa ogień był, mówię, nigdy w życiu lepszej nie piłem lemoniady, mówię.
Mówiłeś, że lepsze niż w restauracji.
No, mówiłem, że nigdy w żadnej restauracji nie piłem tak dobrej lemoniady, kurwa, jak napiłem się tam. Przepyszne, nie? Wszystko było tak przepyszne i multum ludzi tam było, multum ludzi. Taki, wiecie, mega taki prozdrowy sklep, ale było, o Jezu. Ale już nigdy potem do niego nie poszliśmy. Potem jeździliśmy do Walmarta albo do tego i kupowaliśmy sobie już dipy serowe. Właśnie, trzeba jakieś auto wynająć. Wiecie, jakie są tanie auta do wynajęcia w Stanach? W sensie w porównaniu do Polski. Tam na przykład M3 albo M4 możecie wynająć za $80. No, za dzień $100. W Polsce za taką M-kę to musisz klocka w górę dać. Za 17 dni macie 1300, $1400. Czyli mniej niż $100 za dzień. I macie na przykład Cabrio, kurwa, M4. Tam są dobre ceny akurat. No w Polsce jakbyście chcieli takie auto wynająć, kurwa, na 2 tygodnie, to nie wiem. O! Limonałem pakiet nie bita jak pasut. Ale ja chyba biorę X5, bo X5... A jest X5M? Ja biorę X5, ostatnio miałem X5 i była zajebista. I jest bardzo tania, 1200 dolarów. To jest, nie wiem, z 80 dolarów za dzień to jest. 17 dni. No. I macie taką X5. Fajne, duże auto, dużo toreb, wygodne, mało pali. No, Panamera, patrzcie to. Panamera! 1100 dolarów. Za Panamerę, kurwa. Ale sraka jak chuj. O Jezu, jaki dziadkowóz. Nie, wiecie co mi się podobają? GMC. Nie, Cadillaki, Cadillaki, Cadillaki. Te, Cadillac, o, Escalade. Mi się, o Jezu, te Cadillaki, one kurwa na żywo tak wyglądają, te Escalade'y. Naprawdę, to jest taki kurwa potwór wielki. Zajebiste są, naprawdę są zajebiste te Escalade'y. I tam każdy tym Escalade'em jeździ, nie? Ale są takie... Naprawdę nie. Ale nie, tam się nie opłaca brać, tam się nie opłaca, widzowie, brać fury, ogólnie jakiś AMG M, nie? Ja byłem tam w Stanach i mówię wam, ja miałem X5 wynajętą i ja tą X5 kurwa raz ją tankowałem. A bardzo dużo jeździłem autem. Na eko sobie jedziesz, na spokojnie, tam i tak większość czasu stoisz w korkach, tam i tak nie pozapierdalasz, bo tam mają na przykład w niektórych rejonach dzielnic mają powypuszczane drony, na przykład na Beverly Hills jak jeździsz, to normalnie nie ma policji, tylko normalnie ci latają drony u góry i chłopie, jak przekroczysz prędkość, to normalnie ci z drona przychodzi. Tam nie jest, to nie jest miejsce do zapierdalania. Na autostradzie musisz się pilnować, tym bardziej jeszcze jak jesteś turystą w ogóle, to w ogóle jakbyś przekroczył tam na przykład limit prędkości jakoś gwałtownie, a jesteś na jakiejś eście, to oni ci mogą na przykład zablokować, że cię już nigdy nie wpuszczą do Stanów, albo że dostaniesz jakiegoś bana na wjazd do Stanów. Tam jest tak, wiesz, no trzeba z głową, z głową. Tak jak ja zawsze z głową.
Obwarzanki lepsze, ale całkiem dobra. Czy macie ochotę na kolejną ciekawostkę?
A oczywiście.
Kolejna ciekawostka
<laughs> O, to ona zabrzmiała jak, no, kurwa, spierdalaj.
całkiem dobra. Czy macie ochotę na kolejną ciekawostkę?
A oczywiście.
<laughs>
Kolejna ciekawostka jest taka, że park nigdy się nie zamyka. Zawsze jest otwarty. Zamyka się dla gości, ale jak jest zamknięcie, to wlatuje tutaj ekipa sprzątająca, która jest przez całą noc.
To widać, bo jest czysto.
Całą noc.
Są zadbane kwiatki, wszystko jest ładne.
No mega, tutaj wiesz, wszystko jest zadbane, ale najlepsza ciekawostka jest taka, że nie zobaczysz tutaj osoby,
Tak.
Szkoda, że Limona ma limit na 256. Nie, według mnie nie szkoda. Właśnie bardzo dobrze, że ma limit. Po co miałbym mieć odblokowane, żeby trzy paki lecieć? Jak ja w Niemczech nie jestem zbyt często, a w Polsce zawsze jeżdżę zgodnie z przepisami. W Niemczech to tylko w Niemczech już trzy paki mógłbyś zamknąć. Ja nigdy w Polsce nie jechałem więcej niż 140 km na godzinę. Może raz mi się zdarzyło ze 145 jechać. Maksymalnie dwa. Ze 145 do 150 maksymalnie. A tak to nigdy. W Polsce nigdy w życiu nie miałem więcej. No, Fast Track kosztuje razy dwa, nie? Ale rzeczywiście się opłaca. Ja byłem na przykład w Universal Studio w Los Angeles, z Agatą byliśmy i normalny bilet chyba kosztował 130, a Fast Track chyba kosztował 230 i Fast Track naprawdę, nie? Na przykład była kolejka na Transformersów albo na przykład do Harry'ego Pottera pokazywało normalnie, że żeby wejść na przykład na Harry'ego Pottera, to stoisz 50 minut w kolejce, a Fast Trackiem wchodziłeś tak, wchodziłeś, wychodziłeś, wchodziłeś, wychodziłeś. Więc Fast Tracki, no dobre są, dobre są. W takich dużych naprawdę już skupiskach ludzi są zajebiste. A teraz policzcie sobie, że na przykład było tak, mieliście Harry'ego Pottera, mieliście Transformersów, mieliście Mumię, mieliście Jurassic Worlda, mieliście, kurwa, co tam jeszcze było? Fast and Furious, mieliście, kurwa, jeszcze coś tam, z 8 atrakcji było. I w każdej atrakcji wyobraźcie sobie, że musielibyście stać na przykład godzinę w kolejce, gdzie sama atrakcja trwa 3 minuty. Czyli spędzacie 8 godzin w kolejkach na 8 na przykład różnych aktywności, żeby finalnie pojeździć pół godziny na tych wszystkich 8 kurwa zabawach, nie? Więc opłaca się, no Fast Track tu ma rację, to prawda. Jak ktoś ma budżecik, polecam bardzo serdecznie. Ja nie miałem i byłem normalnie, stałem w tych kolejkach, ale fajnie było i tak. Postałem w tych kolejkach, dużo osób poznałem, spoko było.
To jest zdecydowanie najpiękniejsza kolejka, jaką widziałam w życiu. Cudowna, wygląda jak po prostu wyciągnięta z bajki.
Wow!
Nie, ale ogólnie zajebiste jest w Universal Studio i to była taka naprawdę jedyna atrakcja, która mi się podobała. Harry Potter jest tak zajebiście zrobiony, że na Harry'ego Pottera jak wsiadasz do kolejki, to ogólnie w ogóle ta kolejka nie jest na zewnątrz, tylko ona jest zrobiona w tym, jest zrobiony zamek z Harry'ego Pottera. Normalnie jest Hogwart, wchodzisz do Hogwartu, przechodzisz między tymi wszystkimi jakby schodkami, alejkami i tak dalej. Zapinają cię w taki... A no to dobra, to nie opowiadam wam. Jak pierdolenie to nie opowiadam, to się nie dowiecie.
To byliśmy na Broadwayu na przedstawieniu Aladyna, a tu znajduje się kolejka związana właśnie.
Nie, nie powiem wam. Nie powiem wam właśnie. Właśnie już nie powiem. Nie, nie powiem. Nie powiem już i tyle, no. I tyle. Nie, nie ma żadnego please. Nie, nie powiem wam już. Nie dowiecie się już. Dobra, nie będę nic wam opowiadał. Chciałem wam trochę poopowiadać, ale serio, bo ten Harry Potter był taki fajny. Ale nie, to nie. Będziemy sobie oglądać, nie będziemy się odzywać. Także pierdolcie kurwa w dupę, frajerzy. Nie, nie, to wytrzyjcie właśnie, to wytrzyjcie.
Przedstawienie na Broadwayu było niesamowite. Pamiętam, że jako dziecko, jak zapisywałam się na tańce i oglądałam bardzo dużo filmów związanych z tańcem, to zawsze było gdzieś tam takie ukryte marzenie, żeby finalnie wylądować na Broadwayu.
Nad nami dmuchawce, latawce wiatr.
Dobrze, że się to nie stało, <laughs> ale naprawdę imponujące to było.
I daleko w głęboki świat. Z tobą odpływam.
I też fajne, inspirujące pod kątem tego życzenia. Dajcie znać, jakie wy wykorzystalibyście życzenie, jeżeli byście wyciągnęli z lampy dżina. Piękne są te miejsca, tak jest super, to wszystko.
DZINOLD. A i znowu widzicie, ona znowu, widzowie, tutaj leciutka podryw do mnie. I jakbyście wyciągnęli z lampy Gina.
Byście życzenie, jeżeli byście wyciągnęli z lampy dżina. Piękne są te miejsca, tak jest super, to wszystko.
O, wiecie, jakby... Może przystojny jestem, tak, ale gadane to...
Jestem mega zadowolona, jak mi idzie z angielskiego i czuję faktycznie dużą poprawę i taką łatwość w komunikacji, bo kiedyś się wstydziłam, kiedyś miałam taką trochę blokadę, więc warto się odblokować i warto właśnie uczyć się tego angielskiego i po prostu sobie to robić regularnie. I to jest super, słuchajcie, że mamy właśnie te fast tracki. Ja nie mam takiego pełnego premium fast tracka, on by był jeszcze lepszy, ale jest taki, który działa na kolejki, które zarezerwujecie. Przykładacie tą samą kartę, którą dostajecie na wstępie do parku i wchodzicie bez kolejki. A tutaj ta kolejka jest, a my tutaj zaraz będziemy od razu wpuszczeni do środka. Tam, słuchajcie, 10 minut trzeba czekać, to jest wcale nie tak dużo. Ale zarąbiste, możecie tutaj sobie wyrobić swoje prawo jazdy. Ale kozak!
Ale zajebiste!
Dobra, Lila, to nasza fura.
To ja mogę prowadzić, bo ty trzymasz kamerę.
Dobra.
A to tak wolno jest!
Tak, tak.
Ojej! Ja tu chciałam dogazować.
O Jezu.
Nie, no bo po prostu ta kierownica działa inaczej niż w normalnym samochodzie. Nie, no wolne to jest, wolne.
Ja bym poszła na taką, wiesz, najszybszą kolejkę, jaka tutaj jest.
Tak, ja tak samo.
Musimy to zrobić, musimy to odhaczyć.
Trzeba sprawdzić, która to jest.
Tak. To jest najnowsza kolejka w Disney i wszyscy polecają właśnie, żeby się na nią wybrać. Nazywa się Tron.
Właśnie to widziałam, na tym motocyklu.
Ale to... No, to jest super! Kto mnie zna, ten wie, że ja uwielbiam roller coastery, wszelkie
Jezu, ale ona próbuje mi się przypodobać. No ja też uwielbiam właśnie, no to ja nie wiem, o co tu chodzi. To już jest bezczelny podryw po prostu w moją stronę.
rollercoastery uwielbiam, wszystkie wysokości, szybkość, to jest mój konik, więc nie mogłam nie przetestować najlepszej kolejki tutaj w Disney World. Robimy to. O, ale zarąbiste!
Team Blue, welcome to the grid.
Wow, jak to wygląda! Ekstra! Ale to będzie super! Wizualnie wygląda to zarąbiście.
Najdroższa atrakcja Tron Light Cycle Run kosztowała ponad 450 milionów dolarów, czyli więcej niż niektóre filmy Marvel.
Mają 600 szafek, wszystkie są, słuchajcie, gotowe do użycia i po prostu przykładacie sobie kartę i chowacie.
Ej, kurwa, może by wymyślił firmę, w której będziemy robić, kurwa, kolejki górskie po prostu i będziemy brać udział w przetargach i wygrywać przetargi na miliony, kurwa, złotych.
To była zdecydowanie najlepsza kolejka w Disneylandzie. Nie najlepsza, na jakiej byłam, ponieważ najlepsza, na jakiej byłam, to był Harry Potter w Universalu, ale ta była...
Jezu, Jezu, jakie ona mi daje obvious sygnały! W ogóle to jest... Nie mogę, nie? Straszne. Naprawdę nie.
To była zdecydowanie najlepsza kolejka w Disneylandzie.
Słuchajcie.
Nie najlepsza, na jakiej byłam, ponieważ najlepsza, na jakiej byłam, to był Harry Potter w Universalu, ale ta była też super, naprawdę warto tu przyjść. Widać, że jest nowoczesna, jest wszystko zadbane, są szafeczki i w ogóle super. Oczywiście się zajawiłam, krzyczałam podczas, ale z radości, totalnie mi się podobało. Jechała bardzo szybko, miała takie kręte zawiasy, ale to siedzenie było tak specyficznie skonstruowane. Czułam się, że jestem właśnie zabezpieczona z każdej strony i to było super, bo wiecie, czasami jest tak, że na tych kolejkach się tak lata, góra, dół, góra, dół, szczególnie jak ktoś jest szczupły, a na tej kolejce, mimo że wygląda groźnie, to byłam naprawdę bardzo, bardzo bezpieczna i usatysfakcjonowana.
Frizoluszek takie same znaki dla Jeda Agaty, no ale Agata lubi wysokich facetów. Agata nie lubi niskich facetów. Oczywiście nikt nie ma na to wpływu, czy ktoś się rodzi wysokim, czy niskim, czy ten. Nikt nie ma na to wpływu, no ale Agata lubi wysokich.
Tutaj znajduje się najpiękniejsza restauracja i też najlepsza wedle opinii. Wchodzimy zaraz do środka. Tutaj w tej restauracji jest bufet. Co najważniejsze, trzeba zaczekać i też się zarezerwować. Dzisiaj akurat jest troszeczkę luźniej, więc pani nas wpuściła tak naprawdę bez Czekania. Jedyne, co czekamy, to tu, na stolik. Mnie do tej restauracji najbardziej skusiło to, że obsługują w niej postacie z Disneya, także to jest totalnie to, co chciałam zobaczyć. Tym bardziej, że ostatnio jak byłam tutaj z moją
Ej, ładne ma te zęby, co się ludzie przyjebali? To fajnie wygląda z tymi zębami.
siostrą, to nie udało nam się wejść, więc tym razem musiałyśmy to odhaczyć. Hello.
Welcome to our Friendship Day celebration.
Sorry, may we have it in front of the window? It will be better view, please.
I can ask for you.
Please.
If you want, you can come up to the front with me and I'll see if we can change it.
Please.
W tej restauracji obowiązuje bufet, więc wybieracie sobie, co chcecie, tak naprawdę jest całkiem sporo rzeczy do wyboru. Fajnie, bo jest też coś na słono, na słodko, jest dużo napoi i faktycznie ten wybór jest spory.
PLS.
O, mamy teraz nawet fajniejszy stoliczek. It's even better, so thank you so much. Yeah. Tak się prezentuje mój talerz. Jest zarówno mac and cheese, makaron, kurczak, ryż, brokuły, pizza.
Mac and cheese.
Całkiem spory wybór, powiem wam.
Mac and cheese. Ocenka, co to jest? O Jezu, to jest taka stop klatka, ja pierdolę, ale ludzie się zjebali do tego zdjęcia ogólnie. To jest taka stop klatka, kurwa, i się do niej przyjebali. Według mnie ona dobrze wygląda.
Zobaczcie, przyszedł do nas tygrysek. Oh yeah, I have stripes, yeah.
Chłopco wykorzystał, ty, kumacie? I kobiety siedzą, kurwa, po trzy dychy na karku. Ten tygrysek, kurwa, człowieku zagotowany chodzi szóstą godzinę w tym. Zobaczył dobry, kurwa, towar, mówi, ty, a ty masz paski jak ja. I od razu się przytulić.
Oh yeah, I
Patrz, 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 skacze, skacze.
have stripes, yeah.
A i cyk, i co, i co, i co se dotknął, to jego.
Thank you so much.
A one tak, o Jezu, jakie słodkie. A tam pewnie 30 albo 40-letni Afroamerykanin pod tym przebraniem.
Ale to było super! Ej, oni naprawdę dopilnowują tego, żeby, wiecie, z każdym sobie zrobić zdjęcie. To jest super, że wiecie, że dostajesz tą atencję tego misiaka. To jest fajne, to jest niby takie proste, ale naprawdę super cieszy. Ja tym razem robię za klauna wyjazdu, więc opowiem wam kolejną ciekawostkę. Uwaga, uwaga. W Piratach z Karaibów, czyli to jest ta kolejka, na którą nie zdążymy, ale miałyśmy na nią iść. Jedna z czaszek w atrakcjach pochodzi z prawdziwego szkieletu i została podarowana przez Kalifornijski Uniwersytet. Na deser
<laughs> No reaction.
lody i jeszcze dawka tutaj cukru. Te ciasteczka są w ogóle jeszcze ciepłe i tutaj jeszcze to ciasto czekoladowe. A i dzieci mają tutaj definitywnie raj. Już się nie mogę doczekać, aż tu kiedyś wrócę z Karolem i Majusią. Myślę, że jej się by tutaj bardzo spodobało, szczególnie widząc te wszystkie postacie.
Jakby jej się spodobało, Weronika, co ty pleciesz za głupoty? Jak współczesne dzieci nie oglądają bajek Disneya, tylko oglądają kurwa bajki, w których gada ni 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 ni, ding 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 ding, kurwa, i te postacie nawet nic, przecież te dzieci mają tak chujowe te bajki teraz, że to jest koniec.
Naprawdę bardzo, bardzo chciałabym tutaj z nią kiedyś przyjechać. Fajny. Biorę go. A tu są jeszcze, słuchajcie, ubranka, łóżka, dresiki, kroksiki, słodkie takie. Czy wy kojarzycie moją kolekcję Starbucksowych kubków?
Jezu, jakie słodziuchne!
Zobaczcie to, ależ to muszę taki mieć. No zobaczcie, to jest super. Żeby sobie zobaczyć co i jak ładnego.
Alo? Sabu, lesbian, hajdu, Żivero, dumia, asibie, seis.
Dziewczyny tyle dobrego mi naopowiadały o tym alo, że sama się dałam tutaj skusić. Jeszcze nie wiem, czy je kupię, ale tak sobie na razie patrzę, przymierzam i tak dalej, i tak dalej. Zarówno Lila, jak i Karolina mają te leginsy i ten top i sobie bardzo go chwalą. Stwierdziliśmy, że bierzemy te rzeczy, bo naprawdę bardzo ładnie się to wygląda. Teraz mi się jeszcze spodobała taka sukieneczka, też jest fajna. No i coś, w czym jestem zakochana, to ta kurtka. Bardzo mi się ona spodobała i ją akurat sobie przymierzę. No fajna jest i ona jest taka trochę krótsza, więc ona będzie super wyglądać właśnie do jakichś leginsów. Albo nawet jak teraz tak wygląda, jak patrzę na siebie, to nawet do takich luźnych spodni. Tak, tak.
Nie, bardzo mi się podoba.
Wezmę tą kurtkę, może że tą sukienkę, jeszcze sprawdzam, jak Lila w niej będzie wyglądać i po prostu sobie wezmę taką samą. Pokazała mi Lila taki sweterek.
Ale to są te?
A jako że ja nie jestem za pan brat z moimi tatuażami ostatnio, które usuwam, to już teraz muszę wdrażać odzież, która mi zasłoni po prostu tatuaże, więc ten sweterek jest idealny. Zakręciłam tu i w ciemno będziemy losować, dawaj.
Ja biorę środkowy, proszę. Okej, dobra, to ja to biorę.
To ja mogę ten. Jaki masz napis sobie?
Ja mam Don't tell anyone, but you're the best.
No fajne.
Dobra, fajne, ale...
Mega miły, thank you so much. Okazuje się, że jest tutaj ta herbatka Peach. Ona była moją ulubioną, potem ją wycofali. W Polsce tego nie ma. To jest ta. Boże, ona jest taka pyszna.
Jest.
I pan mega miły nam napisał tutaj fajne rzeczy. Przyszłam teraz do sklepu Rimowy, ponieważ po prostu nie zabiorę się z bagażem, nie mam już upgrade'u na ten lot, więc bardziej mi się opłaca kupić walizkę, niż dokupywać nadbagaż. Dziewczyny tak nachwaliły te Rimowy. Karol ma te walizki, dostał je od ekipowiczów i faktycznie on sobie zachwala. No i trochę to jest kuszące dla mnie, żeby faktycznie te Rimowy kupić. Yeah, I know, but I think the red one, it's really good, but this is not my color actually. I rather like this cream one, beige, yes, or maybe black
Beż? To się tak mówi? Tak się mówi beż?
one.
Pani nam teraz sprawdza, ile ważą te walizki, ponieważ ta srebrna jest o wiele ładniejsza, ale z kolei cięższa niż te plastikowe. Mnie przekonuje,
A dużo do tej walizki wchodzi?
że już któraś osoba z kolei mi naprawdę dużo o tej Rimowie pozytywnego mówi i że ludzie mają te walizki przez kilka lat, jak nie więcej, a ja mam wrażenie, że za każdym razem te moje walizki, które kupuję akurat na przecenie w TK Maxie za 200, się szybko psują, a ja wiecie, ja bardzo często podróżuję, więc dla mnie te walizki faktycznie, no chciałabym mieć już taką konkret walizkę.
Łoki się zmieszczą.
Kurde, to teraz najbliżej mi albo do tej beżowej, albo do tej srebrnej.
Ta wygląda zwyczajnie beżowa.
Dzinold, dziękuj Bogu i bandurze, że nie zrobił ci tatuażu sówki. Właśnie w chuj bym chciał mieć akurat tatuaż sówki.
Dobra, stwierdziłam, a dam se, a mogę, więc kupiłam tą srebrną i fajnie. Mam nadzieję, że się nie zniszczy. Jest dożywotnia gwarancja, więc no zobaczymy.
No. No i szacunek.
Zobaczymy, jak długo wytrzyma. Myślę, że to będzie jednak najdłużej przeze mnie używana walizka i obym miała ją cały czas. Wróciłam do hotelu, na szybko zostawiam rzeczy i zbieramy się z dziewczynami na kolację już taką ostatnią pożegnalną, ponieważ już jutro mamy lot i wracamy do Polski. Jeżeli chodzi o moje zakupy, kupiłam walizkę, o której marzyłam i bardzo się z niej cieszę.
A, marzyłaś o walizce. Przed chwilą gadałaś, że kurwa ci ją Fritz polecił. Ale fajne. Ciekawe, czy one się rysują strasznie. Fajne te walizki, ale nie mam kasy na to.
Tak się prezentuje ta walizka i powiem Wam tyle. Fajnie. Dałam sobie. Jak to Sylwia Butor mówi, a dałam se, mogę, pracuję, to se dałam. I jestem zadowolona i się cieszę z tego.
A po co ty się tłumaczysz z tego, Weronika? Kurwa, stać się, to se kupiłaś, kurwa, walizkę z Rimowej. Dziewczyno, młoda dziewczyna, pracuje XD? No to świtek! Powiem ci tak, to jak to jest wszystko takie łatwe, to czego tego nie robisz, stary? Czego tego nie robisz? Żeby... Przecież to przecież jest takie łatwe, zarabiasz jak Wersow, kurwa. Ja też zapierdalam. Ja mam akurat zapierdol w chuj. Dzisiaj musiałem storkę nagrać.
Chcesz szybciej zacząć mówić w nowym języku? Wypróbuj koniecznie Speakly za darmo przez 7 dni. Jeśli Ci się spodoba, to otrzymasz 75% zniżki na nowy plan roczny. Ja Wam bardzo polecam.
Dzięki, Wercia. Fajny vlożek.